Bajki Naomi. Dla kanału Kaczobór czyta Dormitria. Naomi mieszkała w małym domku z widokiem na jesienne wzgórze, porośnięte wysoką łąką z kolorowymi dzikimi kwiatami. Wiatr pachniał tam liśćmi i deszczem. Dziewczynka miała pudełko pełne kredek, ołówków i pogniecionych kartek, na których zapisywała swoje własne opowiadania. Pisała o lisach, które mieszkały w przytulnych norkach, o chmurach, na których mieszkały chmurne wróżki i o dziewczynce, która potrafiła słyszeć, jak rozmawiają drzewa. A potem do każdej bajki robiła kredkowy obrazek, wesoły, koślawy i bajeczny. Naomi pisała wieczorami przy złotym świetle lampki. Czasem poprawiała jedno zdanie kilka razy, by słowa układały się tak, jak chciała. Jestem treserką słów, myślała sobie Naomi. Muszą stać tam, gdzie im każę. Potem publikowała swoje bajki na stronie z bajkami dla dzieci razem z kolorowym obrazkiem. Czasem dodawała tylko tekst bajki, ale czasem sama ją czytała. Niestety bajki Naomi nie cieszyły się popularnością. Dzieci wolały opowiadania robotów opowiadaczy, najnowszego wynalazku. Robot opowiadacz był gwiazdą każdej dobranocki. W kilka sekund pisał opowieści idealne, rymowane, piękne i doskonałe. Miał mechaniczny głos, ale większości dzieci to nie przeszkadzało. Bajki robotów miały tysiące odsłon i setki komentarzy. Jakie cudowne zakończenie! Jak płynnie pan czyta! Jakie realistyczne ilustracje! Pisali ludzie, często nawet nie odróżniając, że to tekst wygenerowany i przeczytany przez robota. Tak samo zresztą jak obrazek. Naomi siedziała po drugiej stronie ekranu i patrzyła na swoje nierówne kreskówki. Zbyt kolorowe rysunki, na których widać było każde pociągnięcie kredki. Rysowała kredkami, które się łamały, a kolory czasem wychodziły z linii. Moje bajki nigdy nie będą takie doskonałe jak bajki robotów, myślała dziewczynka. Prawda była jednak taka, że jej niebo miało prawdziwy dotyk dłoni. Widać było, gdzie drżała ręka, gdzie kolor się rozmywał, gdzie spadła jej łza. Naomi nie rezygnowała ze swoich bajek, bo uwielbiała pisać i rysować. Trudno, pomyślała, będę je pisać tylko dla siebie i dla moich koleżanek.
Pewnej nocy dziewczynka zasnęła przy biurku z głową opartą o zeszyt. Śniło jej się, że weszła do świata bajek, do wielkiej biblioteki, gdzie tysiące opowieści unosiły się w powietrzu jak świetliki. Dziewczynka szła zauroczona, a bajkowe świetliki przemawiały do niej tekstami, które znała doskonale z baśni i legend, które czytała. Gdzieś w rogu świeciło coś znajomego. Mały zeszyt cały w plamkach farby i ze śladami gumki. Naomi go otworzyła. W środku poruszały się jej własne postacie. Lis, chmura, dziewczynka od drzew. Spojrzały na nią i powiedziały: Nie zniknęliśmy, jesteśmy tu naprawdę. Są tu wszystkie prawdziwe bajki. Od tej chwili Naomi zaczęła pisać nie dla świata, lecz dla tych, którzy potrafią widzieć niedoskonałości jej historyjek jako znak, że napisała je żywa i prawdziwa osoba. Potem Naomi zaczęła kopiować swoje bajki na drukarce i zostawiać je w papierowych kopertach, w bibliotece, na przystanku, na półce w sklepie. Ludzie znajdowali je przypadkiem i byli zaskoczeni. Często ten mały drukowany prezent rozbudził ich uśmiech i sprawił, że przypominali sobie dziecięce dni. W sercu poczuli ciepło. Kim jest ta magiczna bajkopisarka, która robi nam takie urocze prezenty? Pytali ludzie, aż w końcu ktoś odkrył małą stronkę Naomi i od tej pory stała się ona widzialna, a ludzie słuchali jej bajek z dziwnym uczuciem nostalgii i ciepła, jakby znów byli dziećmi. Tymczasem Naomi w swoim świecie bajek nadal szukała najpiękniejszych opowieści. A ty jakie lubisz bajki? Te prawdziwe, czy te pisane, ilustrowane i czytane przez roboty? Dobranoc.